Cóż to za ładny dzień, ptaszki śpiewają pokój na Ukrainie, żyć nie umierać, z tej okazji kupię chyba Kaliningrad od Rosji.
Czego chcesz, Polaczku?
Chciałbym kupić Kaliningrad.
A weź spierdalaj, nic ci nie sprzedam.
To jednak nie kupię Kaliningradu.
Dlaczego mnie atakujesz?
Bo mi się nudzi X D.
Aha.
To twój koniec, ha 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 ha.
Jeszcze wrócę.
Dobra, nie pierdol mi tutaj. No i łatwo.
Muszę poinformować Rosję o tym. Gdzie on jest? Kurna, pewnie znowu jest nachlany i leży w rowie. Dobra, trudno się mówi, po prostu powiem mu potem, a teraz idę oglądać Skibidi Toilet.